Я бы, наверное, с той стороны.
O, takie rakiety nas tu przywitały. To chyba znak, żeśmy tutaj jechali.
Kurczę, a nie, dzisiaj taka pogoda cały, ja mówię, Boże, jak wy przyjedziecie to?
No ale słuchaj, spokojnie, od pięciu dni taką mamy, także nic nas nie bierze już.
My, my już zrobiliśmy półtora tysiąca kilometrów w takim ulewnym deszczu, że gdyby chociaż, żeby któryś z nas był chociaż troszkę słodki, to byśmy się rozpuścili.
Z, but, z, butów, się, z butów się wylewało.
Ale jak to mówią, trzeba być twardym, nie miętkim.
Tak jest.
O, rękawica na rękawicę i wszystko mokre pod spodem.
Jestem Chmielnicki. Chmielnicki. Nie, niedaleko. Tak, niedaleko, troszkę zmieniłem. Tak. Początek ten sam. Początek tam sam. No jak tam wam idzie? Jak, jak, jak się jechało? Jak Mielnik przyjmował dobrze?
Ale normalnie, takie strzały z tego, że ogień.
Tak, tak. A, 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 a.
O, będziecie tu o szóstej. Zrobili tu sceny dla was też, miało być też, ale nie, niestety.
No wiadomo, wiadomo.
Po ciemku jechaliśmy niepotrzebnie.
Korespondencja działa, działa korespondencja. Ze względu na deszczową pogodę, to tej możliwości nie będziemy mieli na dworze, bo była przygotowana scena tu na dworze, no ale niestety zrobimy tak, jak, tak jak nam wyjdzie. Dobrze, zapraszam serdecznie do Dolnego Kościoła.